Witam was ludzie, z tej strony Survi, a zapraszam was do następnego odcinka z gry Drug Dealer Simulator dwa. Tym razem bierzemy się za naszego kolegę Xavier, Xaviera z meksykańskiego kartelu, jako delegata, bo w ostatnim zrobiliśmy sobie przepis na opium, kokainę, kupiliśmy pierwszą willę i także już zapomniałem, a, dostaliśmy się do stolicy i zrobiliśmy sobie układ z szefem. A, a dla chcących sobie więcej podsumować, macie poprzedni odcinek. A bez mojego większego gadania, siema Xavier, co tam, kopelat?
¿Qué pasó, mi hermano? Te estaba esperando. Detalles, detalles. Te hemos estado vigilando. Te tenemos un deal. Te va a encantar. Hey, ¿todavía sueñas en volver al U S A? Vamos a decir que tenemos amigos en la papa. Haznos el trabajo. Te cumplimos el deseo. Como el genio en la botella. Cómprate un hangar en el muelle grande al oeste. De ahí te encargas de los embarques. No te preocupes. Le hago la transferencia a tu friend de plata. Cubrimos la comisión. Solo que no podemos operar en ese lado de la isla. Se te irán dando más instrucciones. Consíguete el hangar y
Nowy przepis? Ja pierdziu! Jak daleko? A mi się chyba ten pa... A, jeszcze mi nie jest wykaz, dobra. Ten pitolony dokument mi się za chwilę gasa. O Jezu, zanim będę następnym razem, jak będę szedł do tej stolicy, to muszę odblokować, kurde, maksymalny poziom tych wszystkich willi.
Hey, here.
Bożeż kochany, dobra. Ciach, ciach, bo teraz znów muszę naginać z buta. Bo tu się coś zawiesił Malik. Król piratów mi nic tam nie załatwia. A tu łodzi chyba nie mam. Mam łódź tam. Dobra, jaka to jest łódź? Bo już zapomniałem. O czort z tym. Pedro. Lecimy do handlarza liśćmi od razu ogarnąć go. I w sumie mam gotówkę? Nie mam gotówki przy sobie, szkoda. Ale mam... A nie, tutaj też nie mam. Co to za łódź? Prosta łódź czy coś lepszego? Ja pierdyle, ja tu mam rzecha. Motorówę mam. Tu prosta łódź, tu. Tu mam motor, luksusową motorówkę. Kurde, gdzieś mi się jeden statek zgubił.
Motorówa, motorówa. A, to są dwie motorówy, dobra. Prosta łódź rybacka. Dobra, przepłyńmy się, kurde, chwilę. A, pierdyle, ja to jest też. Potrzebuję wziąć motorówkę, bo tym, kurde, prostą łodzią rybacką to ja sobie mogę pływać na ryby. Wolne to. Luksusowa motorówka to jest luksusowa motorówka, ale to też jest jakaś rozwiązanie. Więc tak. Kolejny punkt tutaj to jest zobaczyć producenta liści, eksportera, producenta Georgii. Kasy mi się nie chce zgarniać, Zatoka Słowiańska spitalać. Mi się nie chce tym handlować w ogóle już. Handlem zajmują się moi ludzie i do widzenia. Ja tylko teraz pcham fabułę. Co jest najgorsze, dostarczyłem już każdy możliwy narkotyk. Odblokowałem dodatkowych klientów, przez przypadek niestety. A na Wyspie Słowiańskiej niestety więcej punktów już nie ma do dealerów niż trzy. Nie, pięć chyba. Pięć punktów. Niestety więcej nie ma. Siema.
Can I help you? You don't say. All right, all right.
A nie takie drogie. siedemset?
Bye, friend. Come back soon.
Mówiąc szczerze, to spodziewałem się droższej ceny. siedemset, no ma tysiąc, no to kurde. Jakby sprzedać pierdyliard tego towaru, no to byłby z głowy. To tak, nie, nie dopłynę tam. Jestem ciekaw, czy tam do tego statku dopłynę, ale tych marynarki. Ale raczej nie będę próbował. W ogóle jestem ciekaw, kiedy odblokuję możliwość rebeliantów. Bo te paczki ciągle mnie zastanawiają. Mam ich tyle kupionych, a ja nie wiem, co sobie robić. Dobra, spróbujmy się przewalić naokoło do stolicy. Może się uda. Może mi nie zabiją. Ani nie wykryją. Ani niewidzialna ściana mi nie wyskoczy, bo to też może być taka możliwość.
Płynę blisko lądu, bo żeby jak coś, to kurde się wpierdzielam tu i do widzenia, nie ma. Gdzieś pierwszy lepszy port, jak mnie wykryją i do widzenia, mnie już nie ma. Jedną alternatywę znam. Nie przepłynę tędy. Ciekawe, ile za magazyn sobie życzą. Pierdolicie, że ja w żaden sposób tu nie przepłynę. Boże, a widziałem kłodę. Tak naprawdę. Jakby nie kłoda, to bym sobie przepłynął. No, jakby kłoda. To bym sobie przepłynął, ale kłoda tu jest. Tu nie ma kłody, dobra, jest. Jakiś przesmyk, którym się uda może pierdzielić. Czyżbym znalazł drogę? No powiedzmy, że znalazłem jakąś drogę. Tymon, gdzie ja płynąłem? Dobra. Przepierdolę się resztą drogi w pław. Bo nie wiem, co tu się będzie teraz działo. Yy... Say what? Dobra, nawet nie wiem, gdzie ja się biłem. Ale z buta tu się przebiegnę. Więc... No to dobra, mamy też drogę morską, odblokowaną, że tak to powiem. Do stolicy. Jaki fart, że się do wody wrypałem! Już myślałem, że odczuję to boleśnie. Eh. Można to odkreślić? Już mam alternatywny sposób. Drogą morską koło wyspy wulkanicznej i do widzenia, jesteśmy.
Magazyn tu widzę jakiś. Dobra. Dwa magazyny. Czemu ty jesteś... Dobra, nie pytam. Ale jak ja to mam mieć w gotówce? Duży magazyn. Duży magazyn. Kurde, to chyba mam mieć w gotówce. Super. Chociaż taki plus, że to jest jakaś szybka podróż. Moment, jak pół bańki. A nie, chciałem powiedzieć, że pół bańki mogę wypłacić po sklepach, ale to kurde musiałbym mieć piętnaście, piętnaście sklepów tutaj mieć odblokowanych. To taki sklep sklepu, a nie kurde pubów. A punkt medyczny, w których jeszcze mogę płacić czekiem, bo nie w każdym sklepie mogę cze-, czekiem płacić. To jest bo tak poza tym. Macie alternatywne źródło, uzyskaj informację o pozyskaniu obywatelstwa. Bo już mi wygasło? Nie, jeszcze nie. Tak? Sam podrobiony. Hm. Szef mi raczej tu nic nie pomoże. Siema ziomki, ja tu tylko przelotem.
Hey, you lost, buddy?
He, chłopie, wiesz jakim jestem, nie?
How about you give me your money?
No. Człowiekiem, który wklepał niejednemu kurde bandycie, który chciał mnie okraść.
Pub shop?
Hello. Now, what? Come by when I restock. I'm sure you will find something for yourself.
Ty, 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 ty. O właśnie. Dziwnie, że mi go nie zaznaczyło. Ja mam pytanie, jak to jest sklep? A nie, to jest sklep.
Good day.
A, narzędziowy, dobra. Wiesz co da... A, nie wymieniaj, bo nie ma sensu.
See you around then.
Sklep narzędziowy. Bomby, granaty, pały. Ja pie... Kukri? Ty je masz kukri na sprzedaż? Chętnie kupię. Pewnie kukri będzie lepszy niż maczeta. Masz kukri? Nie, masz maczetę tylko.
See you around then.
Plecak to już taką najlepszy. Dziwnie, że mi tego kurde pubu nie chce... Te pubu. Tego lombardu nie chce mi zaznaczyć, ale dobra, nie będę się gniewał. Bo i tak mam wylany, bo kasę mam, którą chciałem wypłacić. Półtora kafla. Dobra, chrzanić ten toto. Dobra, yy, by mi się nie przed mój ciemną, ja to tylko do autobusu biegnę, już mnie nie ma. Dziękuję, do widzenia. Szkoda, że nie ma na przykład dyrektorów. Dealer, dystrybutor, dyrektor. Żeby kurde, dwóch dyrektorów mieć i takich, którzy zajmują się. Ja im przekazuję im dystrybutorom. Fajnie byłoby taka możliwość. Ale cóż, będę wymagał. Dwa rodzaje ról są i do widzenia. Dystrybutor i dealer. I tyle. Szkoda. Liczyłem, że to będzie to bardziej rozwinięte. I to szczerze. Patrząc po pierwszych pomysłach, co mieli w grze, żeby to było rozwinięte tak jak... No właśnie, to jest półtora kafla. Czy ja coś przeliczyłem się? Dobra. Chciałem... Chciałeś półtora bańki, tak? Smartport Objective for... Przetransportuj kontener z racjami żywnościowymi. Ile? Przepraszam, można mi to otworzyć? Albo i to nie tu. <laughs> osiemset racji? Czy to jest majątek? A to jest tutaj, dobra.
Czyli oni zbierają rebeliantów, już chociaż wiem, gdzie te paczki mogę robić rebe-, dla rebeliantów, wysyłać. To jest to? Coś tu mogę w ogóle w tej kryjówce robić? Nie. Bezpieczeństwo, smarkor. Jezus, te ludzie nie dadzą mi żyć. Boże, teraz osiemset racji muszę zrobić. Zdobyć. Co jest w tym wszystkim najlepsze? Że ja teraz muszę skupić wszystkie racje, nacje. O Jezu. Teraz muszę znaleźć osiemset. Jezus, gorszej ilości nie mogli wymyślić. Czy to jest coś rodzajem labela z jedynki? Dostarczaj, dostarczaj, dostarczaj. Boże. Ale to jest najgorsze, że chętnie bym to skupił. Mm, tylko gdzie ja to skupię? W dżungli mogę zapierdylić się około dwudziestu, trzydziestu. Od Diega. Mm, hm. No to będę miał robotę poza odcinkiem, żeby to wszystko znieść. Na ten moment to idę znaleźć to, co gdzieś mam. Tam mam chyba sześćdziesiąt? Kur... Jak ja sobie wyobrażam, ile gotówki w to pójdzie, to ja jestem przerażony. Ale chociaż wiem, gdzie już mam ten punkt. Ja bym tam jeszcze dostał możliwość lekkiego customu, żeby móc sobie tam robić racje dodatkowe, to bym się nie pogniewał, albo jakąś kryjówkę w pobliżu, żeby móc, no nie wiem, zrobić sobie zapas tysiąca na przykład medykamentów i tysiąca racji i potem tylko wrzucić. Bo teraz to ja się muszę przepierdolić do tego łodzi, przepłynąć, przypomnieć sobie, w której kryjówce zostawiłem rację, albo zapitolić rację. I tak w koło Macieju teraz będę musiał kombinować. Bożeż.
U Diega wiem, że są racje, więc taki plus. Na Wyspie Wulkanicznej nie kojarzę. Ja chyba na Słowiańskiej zostawiłem te racje bodajże. Więc taki też mam pomysł. Mhm. Aha, zaraz mi się waha skończy. Super. Jak nie straczka, to urok. O. A tu ze sprzętem, drugi miał ze narzędziami, to moment. Ale u niego chyba czekiem nie zapłacę. Chociaż nie jestem pewny.
Hey, you lost, buddy? How about you give me your money, huh?
Ja pierdolę, co za ludzie. Tu sprzęt był, tam mam klub, tutaj był sklep narzędziowy, który może będzie miał towar dla rebeliantów. Tylko pytanie brzmi, no właśnie. Dupa nie zapłaca ci czekiem i oni mają po trzydzieści. Ja pierdolę.
Hey, you lost, buddy? How about you give me your money?
Po trzydzieści, a potrzebuję osiemset. Ja pierdolę, ja musiałem takich dwadzieścia sklepów skoczyć, plus jeszcze parę. Dobrze to liczę? No tak. Prawie że dwadzieścia sklepów chciałem skoczyć. Boż. Xavier, coś ty wymyślił. Dobra, dawaj, bo i tak to do kryjówkę kupuję, żeby mieć. Bo później będę szukał jak porąbany. Gdzie jest kryjówka jakaś. Yy... A, no to są dwa punkty tego. Tu raczej nic ciekawego nie ma.
One thing at a time, partner. We'll get to that.
Dobra. Yy... To jest najgorsze, że teraz mam tutaj niższe poziomy i muszę dobić na wyższych, żeby mieć jakąś szybką podróż. Teraz mu-, muszę sobie zebrać te osiemset racji, co będzie wyzwaniem tak naprawdę. Od razu bym robił drugi zapas z osiemset racji tych medycznych. Jak to tak dziwnie jest zdrypane. I także będę sobie robić już chyba podbijał pod produkt, znaczy dystrybucję. To jest najlepsze. Tutaj mam klien-, dealerów, ale klientów mi w ogóle nie mam. Hmm.
Hey, you lost, buddy? How about you give me your money?
Spierdylać.
Oh, you're a tough guy.
Ta, policja jak zawsze, kurna, ma to w dupie. Człowiek się leje, żeby przeżyć, ale kurde, policja dwa metry i nikt ci nie pomoże, no. Dawać tą rurę, to ją sprzedam później. Yy... Tak. No, a dostarczałem temu człowiekowi, kurde, paczki. Ha! Jakie chamstwo. Yy, dobra, to chyba zrobimy sobie taki krótszy odcinek i tyle, nie? dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia trzy. Bo tak naprawdę teraz muszę sobie tu dobić poziom. Tu sobie muszę dobić poziom, dobić ludzi. I tyle, bo tak to naprawdę nic innego nie mam do roboty. Tu biurko szefa mam, w razie czego? Tu bym coś sprawdził. Nie, tu biurka szefa nie mam i nie chcę tu mieć, bo to jest niski poziom. Tak bezpieczeństwa. Więc tu się nie redukuje nic bezpieczeństwo z widocznością. Więc tu muszę obskakiwać potencjalnych klientów, kurde. Na tej mapce tutaj, żeby coś dobić. No dobra, no to my się żegnamy w tym momencie i widzimy się w następnym dniu. Zbieram już pod tą rację, bo to będzie biegania, biegania. Więc cześć, nara i hej!